Dzień dobry wieczór. Yy, Vuhaj wita was oraz wita was Sarlen.
Cześć ludzie.
Yy, właśnie jesteśmy w tym samym momencie, w którym skończyliśmy, więc yy, musimy teraz yy, w buta, z, bu z buta wjeżdżamy.
Skopa! O.
What the hell happened in here? Hey, who did this?
Something attacked us. Irving. He got away. It was a setup.
A setup? And what is this?
It's data regarding the deal. I downloaded it from their computer. Oh, you gotta get it to H Q. Oh.
Hey, hey, hang in there.
I saw someone, but they ran away.
Kirk, do you copy? We got the data, but Alpha Team is down. Irving got away.
Roger. Relay the data from the vehicle at the storage facility.
Copy that.
Hmm, hmm, hmm. Ale na koniec sobie spojrzeli prosto w oczka, a ja naboje zbieram. Obejrzę sobie.
Też zbieram. Ale to było troszkę nie fair przy wejściu. Wie dlaczego?
No.
Moje buty też brały w tym udział. A było widać, że tylko ty kopiesz.
No.
Amunicja dla ciebie.
Dziękuję, dziękuję. Wykorzystam ją godnie. No, staraj się dalej. Ładne krzesło wyrzeźbiłeś. Bardzo ładne.
Odczep się.
Jest kuloodporne.
Właśnie chciałem je zdjąć z noża, ale nie wyszło.
Dobra. O, tutaj kulturalnie. Nic nie ma. Dobra, winda.
Hold the elevator.
Coś czuję, że to będzie akcja standardowa z windą. Jak w każdym filmie.
Jakby nie mogli dać, że po prostu zjeżdża. Nie ogarniam.
Oj, czepiasz się.
<laughs>
Czekaj, beczka.
No czepiam się. I co?
Strzel.
Krzy- o, Krzysztof Gonciarz dzisiaj jest hojny.
Dla ciebie na pewno.
<laughs> No. Dużo amunicji. Mam już dwadzieścia pięć zapasowej.
Nie, trzydzieści siedem do, do swojej.
Widzę, widzę, bardzo ładnie.
I tak z czasem zejdzie. Jak z, zawsze schodzi.
No. Do strzelby jest przydatna w tym momencie, bo wiesz, wiesz jak to jest.
No, coś tam wiem.
Na grupowych jest bardzo dobrze. Ten wstanie. Nie, nie wstał. A, myliłem się. Zdarza się. Nie każdy pisze takie dobre scenariusze jak ja. O, granat. Dobra.
Zamknięte. Potrzebny mi klucz. Okej. Tam ktoś siedzi.
Come on!
Co ty chcesz?
Idziemy.
Aha.
Patrz, przesunąłem.
Zakuty łeb.
Przesunąłem go lekko, wiesz? Oj, oj, oj. Widzisz? Nie podchodzi się pod nóż. Dobra.
Co ty nie powiesz?
<laughs> Ej, kobieta mnie bije, no. <laughs>
Żeby tylko bije. Tnę cię na plasterki.
O, dzięki, dzięki gro. Dzięki! O, butla.
Nie strzelaj w to.
No nie, ale kusi, nie? <laughs> Mam klucz.
Tak, to podniósł klucz.
Nie wiem, bo tu akurat było równocześnie, że coś otworzyłem. Pewnie kurki. Coś z kurkami? Nie. Ech.
Chodź, chodź.
Nie, idę, idę, idę.
Yy, chcesz być przynętą?
Nie, no mogę być w sumie. Zaraz wyskoczą.
Dobra. Chodź za mną. Bo sam to bym w sumie nie wiedział, co trzeba zrobić. Tak, no. Mamy punkt. Dobra, trzymajmy się tego, nic nie mówię.
A, wyskoczą, na pewno wyskoczą.
What the hell is that?
I think that's what got Alpha Team.
W filmiku jest zła ta. Ja nie używam takich pierdół. W czerwone, w czerwone, w czerwone. Oj, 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 za blisko! O nie, wzięło mnie! Biegnij, biegnij, biegnij.
To jest z przodu, ty czy to? Idź! Czekaj, w którą stronę to idzie?
Za mną!
Jesteś pewny, że za tobą?
No. Ej. Czekam.
To się źle skończy.
Wiem. Chodź, chodź, chodź. Chodź tu, chodź, chodź.
Czekaj, czekaj.
Biegnij.
Yy, włącz piec, włącz piec!
Gdzie?
No nie, yy, czekaj, trzeba to sprowokować.
No właśnie.
To ja będę przynętą w takim układzie. Biegnij na, na drugą stronę.
No jestem. Tutaj.
Na, na tamtą stronę!
A, dobra. Dzięki. Tak. Biegnę. No jestem.
To zapal piec, zapal piec!
A. F. Zapalam. Nie widziałem tego, wiesz? Myślałem, że trzeba w beczki strzelać, to znaczy gazowe. Z... Pomijam fakt, że miałem taką ochotę już wcześniej, ale...
Smaż się, gnoju.
Mm, smuteczek trochę. Sam chciałem go zabić. <laughs>
To właśnie to zrobiłeś.
e...
Zgaduję, że nie chciałeś skończyć jak on.
Tak. <laughs>
Jeśli to na tego gościa powinna być taktyka. Jeden robi za przynętę i wchodzi z tamtej strony bliżej której ty drzwi stoisz, a drugi zamyka piec.
Tak. Powinno być więcej lutu z takiego potworka.
Powinien być, jaki, powinien być jak, jakikolwiek.
No.
Dobra, teraz już nam chyba nic nie przeszkodzi. Oby. Ale to, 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 to cholerstwo cię prawie zjadło.
Ta. No prawie. Wyglądałem trochę jak z archiwum X.
Coś koło tego.
Jak w tych ostatnich sezonach. Jak bawili się z tymi, z kosmitami takimi. Pamiętasz może?
E,
To była taka czarna maź wtedy. I wszyscy zarażeni e, właśnie mieli czarne oczy i byli opanowani przez T T.
A to dla ciebie raczej, nie dla mnie.
Ale weź też trochę.
Już wziąłem jedno. Mam dziewiętnaście. Nie, to jest ze strzelby, ale mam. W każdym bądź razie.
Do pistoletu masz dwadzieścia pięć.
No. Może ci się chciało sprawdzać.
Sprawdziłem. Trzy, trzy kliknięcia.
<laughs> Niby tak. To ja się napiję wieczornej kawy.
Trzy herbaty, póki mam czas.
Let's go. I got it.
What was that thing?
A B O W that scumbag Irving left behind to set us up. Considering what it did to Alpha Team, I think we're lucky to still be breathing.
If only we could have gotten there sooner.
If we had, we'd probably be dead too. Chris to H Q, do you copy?
This is H Q. Excellent work out there. We'll analyze the data immediately.
This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before.
Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update.
The mission stands. Capturing Irving is your top priority. We believe he may have fled to the mines on the other side of the train station.
Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone?
Delta Team have been dispatched and they're on their way. They'll assist you in locating and apprehending Irving.
But wait, we can't!
I repeat, your mission stands. We can't afford to let him get away. Proceed to the mines beyond the station. Over and out.
This is insane!
You ever get the feeling you're expendable?
Znowu to spojrzenie mieli, widziałeś?
Tak, właśnie miałem to mówić.
<laughs> Na sam koniec.
Tak, jeszcze nas kwatera główna wydymała.
Akta Bessa można obejrzeć. Dobra, dobra, biblioteka.
W bibliotece, tak.
Przesyłanie danych. Tak dalej.
Teraz zrobiłeś więcej niż ja.
No. To ładne.
Niedobrze, niedobrze.
I znowu tak samo skończyliśmy. Ja nie rozumiem tej gry.
Czekam na ciebie.
Tak, tak się zastanawiam, coś miałem mówić. Coś chciałem powiedzieć na koniec, ale dobra, nieważne.
Nie no, jeszcze będzie ten, przejściówka, nie? Yy, żeby sobie zmienić ekwipunek. O.
Co mogę kupić? Pewnie strzelbę.
O! Karabin maszynowy. Kamizelka do walki. Super.
Tak, tak, dziesięć tysięcy. Ja sobie kupię ten karabinek, je-, jeśli można.
Nie, no kupuj, kupuj. Ja sobie ulepszę. Ułóż. Gdzie jest moja strzelba? Ulepsz strzelbę. Hmm, procent nie krytycznych, nie? Magazynek, ładowanie. Siła ognia. Ja bym sobie ładowanie walnął. Ładowanie... O, o, ja mogę sobie zaszaleć teraz. Ulepsz. Broń została ulepszona. No dobra, dobra.
Hmm.
Teraz ładowanie. Dobra. Siła ognia. Dobra.
Ulepszę sobie ten obrażenia w tym karabinku małym. I magazyn.
I je jeszcze raz ładowanie szybsze potrzebuję. O, już mi nie stać. I co tam było jeszcze w tej malutkiej pikawce? Coś za trzy stówy? Nie. Nie, nic nie ma.
Zajrzę do ekwipunku.
Ja... Aha, skarby. To można sprzedać, nie?
Mhm. Dokładnie.
Właśnie, sprzedaj. Dobra, dostałem pięćset złotych. Żartuję. Nawet nie patrzyłem, <laughs> dwa tysiące złotych, super. I teraz e, poproszę w takim razie do pikawki ulepszenia. Albo nie, ile ja mam tych złotych? E, tutaj nie widzę. Ulepsz. cztery tysiące trzysta. To nie, to mi się nie opłaca, bo krytyczne skopałem w takim razie. No trudno. Siła ognia bym wtedy sobie zwiększył. Nie, magazynek do strzelby. Cały czas tylko strzelbę sobie ładuję, wiesz?
Mhm.
Nie da się bardziej ulepszyć ładowania. <laughs> No dobra.
Ja sobie ten teraz rozwinąłem troszkę i pistolecik i ten, ten karabinek mały.
O.
To mi się podoba.
Dobra, siła ognia y, strzelby ulepszyłem i tak już jest dobra. Ulepsz pistolecik. Coś za... O. Ładowanie pistoleciku. Czy potrzeba? Siłę ognia. Magazynek krytyczny. Magazynek bym sobie zwiększył. Albo ładowanie. W sumie ładowanie, bo on, e, krótka broń u mnie powinna być bardzo szybka w porównaniu do pistolecików, nie?
No ja sobie tak, czekaj. Hmm.
Strzelb, co ja mówię.
Ja sobie chyba później ładowanie zwiększę w tym. Nie, magazynek sobie zwiększę w tym. W karabinku, jak tylko będę miał na to kasę. Bo z sześćdziesięciu na osiemdziesiąt to ładny układ.
No.
Już bardziej póki co nie mogę rozwinąć siły ognia w tym. W W Z sześćdziesiąt jeden, w tym karabinku maszynowym.
Ile, ile co?
W tym karabinku maszynowym nie mogę sobie już siły ognia ulepszyć. Mam osiemdziesiąt póki co.
O. O właśnie, ja mam za... Muszę coś wywalić z plecaka, nie? Przydałoby się. To ja bym sobie granaty, granat zapalający, przeciwpiechotny, naboje lecznicze bym sobie... Nie, na razie zostawiam. Walić to. E, gotowe daję.
A tak się zapytam, ty tamten odcinek już u siebie skończyłeś?
Nie.
Aha.
Nie, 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 nie. Ja tu patrzę na zegarek jeszcze parę minut.
Dobra, to ja to, to wyjdzie na to, że u mnie po prostu nie będzie tego. Dobra.
Czego?
Bo skończyłem w poczekalni jak w połowie. Tak, tak, wyłączyłem, to się dokończę później, dobra.
Aha, aha. No, to jedziemy.
No, jedziemy.
No to jedziemy dalej. Rozdział drugi, część pierwsza.
Magazyn.
Obejrzę sobie samochód. Bardzo ładny Hummer wojskowy. No, ale dobra, już koniec. Koniec tego oglądania. Ten też. Mm, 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 dobra. Koniec imprezy. Co zabrałeś?
Tylko to. No. Spójrz na mnie.
Oj, oj, oj.
To sobie wziąłem. Karabin maszynowy.
A, a masz przecież. A mówiłem o skrzynce.
Mam tak, mam to.
O skrzynce.
No to właśnie patrz, mam teraz to. Pistolecik. Jeszcze taki karabinek inny. Jakiś emblemat strąciłem.
Wait!
<laughs> Śmieszne. Jeszcze to. Tak. Dostaliśmy teraz tutorial.
Jaki?
O, mam maksymalną ilość naboi do strzelby.
To fajnie. Patrz co znalazłem.
Gdzie jesteś? Gdzie, gdzie, gdzie? A, tutaj. Mapa, mapa. Jesteś u góry?
Mhm.
O, dobra, to idziemy. Możesz wziąć te naboje?
Do czego to jest?
Do strzelby.
Do broni maszynowej.
Tak?
To teraz nie wiem z czego strzelać, cholera. <laughs> Dylemat, mam trzy bronie.
Bardzo ładna animacja. Bardzo. Mój, mój jak stanął tam.
Już idę.
<laughs>
No, nudzi mu się, no.
Wow. Wow.
O, to pamiętam, to pamiętam z gameplay e, ten, e, przed, przed tym, no jak ktoś tam mówi, przed premierą gry.
Jest efekt jak...
Te fragmenty tutaj w porcie.
Mhm. Wiesz, jak strzelasz w wodę, to jest efekt. Niewielki, ale jest.
O, to fajnie.
Musiałem sprawdzić.
Nie, ja często patrzę na jakość.
E... Czekaj.
Nie przejdziemy, musisz strzelić.
Czekaj.
No wiem, wiem, mówię.
Że... Liczę, że ktoś przejdzie.
O. Ja się zbliżę.
Dobra.
Stoi tam u góry, widzisz cień? Tylko nie z tej strony. O.
<laughs>
Bardzo ładny strzał. Profesjonalnie. O, <laughs> ja, jakie salto zrobił, no nie mogę. On nie żyje.
Żyję.
Nie.
Już może nie.
Dzięki za kasę. Potrzebuję... Brakuje mi e, zmieniania broni scrollem, wiesz.
No nie.
O.
Ci na to nie poradzę.
No, no, no.
Ciułka.
Zioła, zioła.
Ej, sobie wejdę na górę.
O, beczka.
Ty mówisz beczka.
Nie mogę wziąć.
Ja mówię skrzynka i dwie beczki.
Nie mogę, to jest spray leczniczy.
Gdzie ty to masz?
Tu, tu stoję.
Gdzie, gdzie ty to masz to, to wzięcie?
Tu.
Tutaj. Dobra. Coś ty... Aha, strzeliłeś coś.
Tak. O nie! Ty, przestraszyłem się.
E...
<laughs> Ej, no nie mogę.
Pomyliłem się klawisze.
Nie, to jest najgorsze, co mogli zrobić. Czemu nie ma kotów? Zawsze psy.
Standard.
Ale ładnie się obrócił. <laughs>
Jak to, to trochę kulek, to się nie dziwię mu.
Dobra. O! Ale fart, bym wszedł w tą linę, wiesz?
Co? Jaką linę? A, tamto. Czekaj.
Widzę, że nie tylko ja nie zauważyłem.
Ja, ja szedłem w tą stronę, więc wiesz.
Ja się tylko obróciłem, miałem przed twarzą.
Ale...
Wow.
Po niej.
Wodę co?
Aduj powiedział chyba.
Czego we mnie strzelasz?
E, bo... Nie wiem, ta gra pokazała, wiesz? A nie strzelałem w ciebie.
O, czekaj. A, do pistoletu.
Popcorn.
Tak jakbym raczej nie zjadł.
<laughs> Nie wiem. Ja w takich warunkach chyba bym nie wybrzydzał.
No ja i owszem. No, na barana ci chciałem skoczyć.
O.
Wow! Jaki typ?
Dobra, zabiłem go.
Nie.
Nie, leżał.
Dopiero mój strzał go dobił. Mo...
O, o, no.
Mołotow.
Zmieniam broń. Ej, co on zrobił? Obrócił mi się w twoją stronę. Nie mogę... O kurde. Nie mogę zmienić broni.
No, złaź ze mnie, psie.
Dobra, udało się. Yy, zrobiło mi się coś bardzo brzydkiego.
To znaczy?
Zobaczysz. Ogólnie to mi się zrobiło tak brzydko, że...
Walić, to biorę pistolet.
Też skończyłem na pistolecie, a później nie mogłem przełączyć na, na strzelbę. To jest troszkę niewygodne.
Uważaj!
Co?
Już nic.
<laughs>
Już musi być ktoś, kto będzie ci osłaniał plecy.
Ta, z moim nieogarnięciem <laughs> dzisiejszym to w ogóle. Dobra, to ja bym w tym miejscu zrobił przerwę. Dobra?
Spoko, tylko skończę przodować bronię.
Widziałem właśnie. <laughs> No to...
Dobra, można robić. Do zobaczenia następnym razem, ludzie.
Hej, hej, hej.